Jeśli masz ciekawe wyniki badań i chcesz się nimi dzielić ze światem, interesuje Cię nauka i śledzisz jej najnowsze osiągnięcia, a może potrafisz mówić o rzeczach skomplikowanych w prosty sposób? A być może po prostu denerwują Cię fake newsy i dezinformacja. Jeśli tak, to jest spora szansa, że popularyzacja nauki jest właśnie dla Ciebie. Ja nazywam się Natalia Schmidt-Polończyk i w tym materiale pomogę Ci zacząć popularyzację nauki poprzez tworzenie materiałów filmowych. Dowiesz się tutaj między innymi tego, jak taki materiał utworzyć, co będzie potrzebne przy jego wykonaniu, z jakimi aplikacjami warto się zaprzyjaźnić i jak stworzyć swoje własne domowe studio nagrań. Pokażę Ci też, jak zrobić rolkę na Instagrama, jak przygotować profesjonalną okładkę do Twojego materiału filmowego, czy jak zrobić live'a na Instagramie. To wszystko tutaj zapraszam. Od czego zacząć? Warto zacząć od tego, żeby zacząć, no bo przecież najtrudniej jest zacząć. Jeśli jesteś tutaj dzisiaj ze mną, prawdopodobnie masz już temat czy też zagadnienie, które chcesz popularyzować. Jeśli jest odwrotnie, to warto przemyśleć to, o czym i w jaki sposób chcesz mówić. Ważne, by treści były zrozumiałe. Jak mówić, żeby nas słuchano? To tytuł znanego wykładu profesora Bralczyka. Dobry popularyzator to taki, który nie tylko jest słuchany, ale przede wszystkim rozumiany. Dlatego warto zastanowić się, kim jest Twoja potencjalna grupa odbiorców, co ją charakteryzuje i jak będziesz do niej mówić. Dostosuj język do swojej grupy odbiorców i najlepiej unikaj skomplikowanych pojęć naukowych. No chyba że będziesz mówić do ekspertów, wtedy oni będą oczekiwać od Ciebie profesjonalnego, naukowego języka, wnikliwej analizy tematu i wtedy pojęcia naukowe będą jak znalazł. Jednak gdy będziesz mówić do dzieci, to korzystaj z nomenklatury języka dziecięcego. A gdy będzie to młodzież, to stosuj metaforę popularne w języku młodzieżowym. Dorosły odbiorca, który jest laikiem w temacie, będzie chętnie Cię słuchał, jeżeli przedstawisz zagadnienie w sposób ogólny, zrozumiały, prostym językiem i wtedy, gdy będzie mógł wykorzystać tę wiedzę dla siebie.
Jak zrobić domowe studio nagrań w domu? To nie jest trudna sprawa. Po pierwsze, potrzebujesz swojego telefonu. Gdy nagrywasz materiał wideo, pamiętaj, ustaw wysoką jakość nagrania. Pamiętaj o formacie filmu i on będzie zależał od tego, gdzie chcesz go opublikować. Wymiar filmu na YouTube'a będzie różnił się od wymiaru filmu na Instagrama. Zadbaj o dobre światło. Światło dzienne będzie w porządku i możesz je wykorzystywać. Natomiast pamiętaj, ono zmienia się w ciągu dnia, więc jeśli planujesz dłuższe nagrania, światło będzie się zmieniać i będzie to widoczne na Twoim filmie. Stąd, by zapewnić dobrą jakość oświetlenia, polecam skorzystanie z lamp. Może to być lampa pierścieniowa, lampy softbox, czy też małe lampy, które zmieszczą się do plecaka czy torebki i doskonale sprawdzą się w podróży. Do nagrania przyda się też statyw na telefon, a także tło, które możesz zakupić albo wykorzystać swoją przestrzeń domową. I może to być półka na książki, może to być biała ściana, może to być obraz, a nawet z tyłu rośliny. Przydatny będzie mikrofon, który wyeksponuje Twój głos i wyłapie wszystkie szumy. Sprawdzi się nawet ten najprostszy, nie za miliony monet i może zrobić dobrą robotę. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. Pamiętaj, przed swoim wystąpieniem zrób rozgrzewkę aparatu mowy. Pracuj nad wyraźną wymową, a pomogą Ci w tym właśnie cmokanie, przekręcanie ust w jedną i w drugą stronę, wymawianie skomplikowanych stwierdzeń, czy nawet śpiewanie. Gdy masz już nagrany film, to teraz do edycji, montażu czy też podrasowienia materiału filmowego przydadzą Ci się aplikacje. Oto te, z których ja korzystam. CapCut to aplikacja do montowania filmów za darmo od twórców TikToka. Dostępna jest na Android, jak i na iOS. Pozwala na przycinanie materiału, dodawanie ścieżki dźwiękowej, nakładanie gotowych efektów i posiada wiele innych narzędzi. Dodatkowym atutem jest możliwość korzystania z bazy dźwięków, naklejek czy krótkich animacji.
Filmore to doskonały wybór dla osób, które dopiero zaczynają przygodę z montażem wideo na telefonie. Aplikacja do montowania filmów oferuje wiele przydatnych narzędzi, a jednocześnie ma prosty w obsłudze interfejs. Dodatkowo program Filmore umożliwia edycję wideo w wielu formatach, w tym wideo nagranych na urządzeniach mobilnych i kamerach cyfrowych. Można śmiało przycinać, łączyć, nakładać efekty specjalne, korygować kolor, dodawać napisy, obraz w obrazie i wiele innych. Godna polecenia aplikacja do montowania filmów za darmo z elementami premium to YouCut. Program oferuje liczne narzędzia do obróbki wideo, przycinanie, dodawanie filtrów, efektów, tekstu, naklejek, a także wzbogacanie podkładami muzycznymi. Interfejs jest bardzo czytelny, a obsługa bardzo wygodna. Aplikacja rozpoznaje nie tylko dotyk palca na ekranie, ale również gesty. Rolki umożliwiają nagrywanie i dodawanie krótkich filmów maksymalnie do dziewięćdziesięciu sekund. Zamysł jest bardzo podobny do filmów z TikToka, z tym, że różnica jest taka, że filmy na TikToku mogą trwać do trzech minut. Popularyzując naukę przez rolki, skupcie się na najważniejszych informacjach. dziewięćdziesiąt sekund to bardzo mało, warto też popracować nad kreatywną grafiką. Do rolki na Instagramie możesz dodać muzykę, napisy, ankiety, naklejki czy też własne oryginalne dźwięki. Jak się za to zabrać? Właśnie zamierzam Wam to pokazać. By dodać rolkę na Instagrama, klikamy na dole w krzyżyk, następnie wybieramy opcję rolka i zostajemy przekierowani do naszej galerii zdjęć i filmów. Wybieramy odpowiedni materiał i dodajemy. Możemy takich materiałów oczywiście dodać więcej, to nie musi być jeden film. Ważne, żeby nie trwał dłużej niż dziewięćdziesiąt sekund. Teraz możemy dodać nasze napisy, możemy dodać hasła. Klikamy w odpowiednią ikonkę, możemy ją też edytować, zmienić jej kolor, zmienić czcionkę, powiększać, pomniejszać napisy, zmieniać kolory. Gdy klikniemy w ikonkę na dole, będziemy mogli edytować czas trwania napisów, czyli decydujemy, kiedy napisy w naszym filmie się pojawiają, a kiedy mają zniknąć.
Możemy dodać kolejne napisy, kolejne hasła i również edytować ich wygląd, a także decydować, w którym momencie naszego filmu mają się pojawić, a w którym znikają. I robimy to na tym pulpicie, odpowiednio przesuwając fioletowe pola, to jest czas trwania wyświetlania się poszczególnych napisów. I zobaczcie, jak to wygląda, gdy puszczę rolkę od początku. Pierwsze napisy znikają, pojawiają się drugie. Kolejną opcją, którą chciałam pokazać, to możliwość podziału filmu. Z jednego filmu stworzyły się dwa, dwa krótsze, które mogę uatrakcyjnić, dodając odpowiednie przejście. Zanikanie, powiększanie, na pewno doda to dynamiki i uatrakcyjni nasz materiał filmowy. Kolejną opcją jest możliwość dodania podkładu muzycznego. Piosenki, melodii, wybieramy ją z listy. Instagram zaproponuje odpowiedni fragment dla nas, ale możemy go również zmienić. I ważne, gdy filmik e, ma swój własny głos, warto ściszyć e, podkład muzyczny i robimy to właśnie w panelu Sterowanie muzyką. Możemy też dodać swój własny podkład głosowy, czyli nagrać się. Można też dodać ankietę, quiz, godzinę, różne gify, tak jak tutaj. Umieszczamy w miejscu, w którym chcemy i nasza rolka jest praktycznie gotowa. Teraz powinniśmy dodać okładkę, możemy ją przygotować w Canvie, możemy dodać jakieś zdjęcie, a możemy wybrać jakiś dowolny urywek z naszego filmu i wpisujemy tekst, który opisuje naszą rolkę. Możemy też sprawdzić, jak ona będzie wyglądała na naszym profilu, klikając siatka profilu. A tekst wprowadzamy tutaj i oczywiście pamiętamy o hashtagach, które zwiększają zasięgi naszej rolki.
Możemy również oznaczyć osoby, dodać współtwórcę, jeżeli taki jest naszej rolki. Możemy dodać lokalizację. I wystarczy kliknąć udostępnij i nasza rolka pojawia się u nas na Instagramie. Kto nie lubi prezentów? A zwłaszcza te ładnie opakowane, bardzo chętnie chcemy otworzyć. I tak samo jest z materiałami wideo. Twój film fajnie, gdyby miał ładne opakowanie, czyli okładkę, a możesz ją w bardzo łatwy sposób przygotować w programie graficznym, na przykład w Canvie. Canva to prosty, intuicyjny program, który będzie odpowiedni nie tylko dla Instagrama, ale również przygotujesz tam okładkę na film YouTube'owski, na TikToka, na Facebooka czy na Twittera. Okładkę do filmu możesz zrobić w programie Canva. Wybieramy sobie rodzaj social mediów, w tym przypadku Instagram, i przeglądamy propozycje programu graficznego. Ja wybiorę sobie taką prostą grafikę, w której będę chciała dodać swoje zdjęcie, będę chciała edytować tekst. Usunę ten niepotrzebny. Napis będę chciała troszeczkę powiększyć, dlatego klikam w rozmiar czcionki i wybieram, przesuwam suwakiem, tak by ją powiększyć. Następnie będę chciała dodać zdjęcie, dlatego klikam zdjęcie z aparatu, wybieram to, które mnie interesuje, dodaję do mojej grafiki. I tutaj bardzo fajną opcją, którą serdecznie polecam, to jest usuwanie tła. Niestety jest to narzędzie tylko dla wersji Pro, ale warto się w nie zaopatrzyć. Przesuwam moje tło, mój napis, dostosowuję zdjęcie do mojej grafiki i voilà, gotowe. Teraz wystarczy tylko pobrać. Klikniecie, wybieracie, jak, czy chcecie pobrać to jako zdjęcie, czy jako film i mamy grafikę. Live jest nieocenionym narzędziem, jeśli chcesz budować relacje ze swoją publicznością. Możesz angażować widzów w czasie rzeczywistym i budować więzi pomiędzy instagramową społecznością. Zatem jak się zabrać, by odpalić swojego pierwszego live'a instagramowego? Zapraszam.
By rozpocząć naszego live'a, wchodzimy na nasze konto, klikamy krzyżyk na dole, wybieramy transmisję na żywo. Ja na potrzeby tego filmu ustawię sobie prywatną transmisję, Wy zostawiacie publiczną i klikamy w przycisk. Sprawdzane jest połączenie i zaraz będziemy na żywo. Tutaj na samym dole mamy też opcję z możliwością dodania naszego rozmówcy, naszej rozmówczyni, więc wyszukujemy właśnie w tym okienku osoby, z którą będziemy prowadzić live'a. Klikamy i czekamy, aż osoba, aż nas, nasz rozmówca do nas dołączy. I to wszystko. Powodzenia! Twojego live'a możesz zapowiedzieć na Instagramie. Wystarczy, że klikniesz na dole w krzyżyk, wybierzesz opcję na żywo, następnie klikniesz w harmonogram i tutaj należy podać tytuł waszego live'a. Fajnie, gdyby był ciekawy, oraz datę jego rozpoczęcia. Wybieramy dzień, wybieramy godzinę. Live to oczywiście rozmowa z drugą osobą poprzez Instagrama, więc warto ten termin wspólnie ustalić. Następnie klikamy gotowe. Zaplanuj transmisję wideo na żywo. Możemy ją udostępnić od razu na naszym profilu albo udostępnić później. Natomiast gdy wrócimy na nasz profil, zobaczymy zaplanowaną transmisję na żywo. Klikając dalej możemy ją udostępnić jako post, możemy ją udostępnić w relacji, tak jak tutaj, i każdy, kto w nią kliknie, otrzyma od Was przypominajkę o Waszym live'ie. Wchodzimy na YouTube'a i w prawym górnym rogu widzimy kamerę z krzyżykiem. Klikamy w nią i pojawiają się nam trzy opcje. Wybieramy Prześlij film. Następnie pojawia nam się okienko Wybierz pliki. Klikamy w nie, dzięki czemu możemy przesłać film z naszego urządzenia. Plik jest w trakcie przesyłania, a my w tym czasie możemy uzupełnić kilka informacji. Zaczynamy od tytułu. W moim przypadku jest to odcinek kobiecego kwadransu naukowego, czyli rozmów z naukowczyniami i popularyzatorkami nauki. Po dodanym tytule czas na opis, w którym opisuję odcinek. Dalej dodaję informację, gdzie jeszcze można go przesłuchać, a także podaję linka do live'a z rozmowy. Ostatnią informacją jest link do mojego Instagrama oraz mojej rozmówczyni.
Mamy możliwość także dodania filmów do playlisty. Następnie zaznaczam, że film nie jest przeznaczony dla dzieci, ponieważ to nie oni są moimi odbiorcami. Następnie klikam dalej i dalej do weryfikacji. Tutaj już nic nie dodaję, ponieważ weryfikacja nastąpi po tym, jak plik się załaduje. Kolejnym etapem jest widoczność. Tutaj trzeba zwrócić uwagę, aby zaznaczyć jego widoczność jako publiczny, by każdy miał do niego dostęp. Kiedy przeszliśmy przez wszystkie cztery etapy, klikamy w prawym dolnym rogu przycisk Opublikuj. Widzimy, że film się wciąż ładuje. Ważne, aby nie zamykać w tym czasie karty, w innym przypadku film może nie zostać dodany do platformy. Czekamy, aż się załaduje do stu procent. Po załadowaniu widać, że film jest oczekujący. Oznacza to, że weryfikacja, o której wspomniałam wcześniej, wciąż trwa. Odczekujemy chwilę i widzimy, że film jest publiczny. Gotowe! Pamiętaj, że zawsze warto wyszukać swój dodany film i sprawdzić, czy wszystko się zgadza. I pamiętajcie, że popularyzację nauki można robić z każdego miejsca. Trzymam za Was kciuki i do zobaczenia w social mediach.